Cześć wszystkim, nazywam się Monika Rajska i zapraszam Was do kolejnej aktualizacji. Dzisiaj jest poniedziałek, więc aktualizacja musi być. <laughs> Ale mam fajne wiadomości dla Was, także myślę, że się spodobają Wam te potencjały, które są w tej chwili, którymi jest w tej chwili naładowana przestrzeń. Więc zacznijmy od tego, co było cały zeszły tydzień. Cały zeszły tydzień był tygodniem takim jakby testującym nasze głębokie treści, takie jakby takie próby bohatera, mini wersje próby bohatera. Czyli jakby takie, wiecie, wychodzimy z czymś na zewnątrz, jeszcze nie wiemy. Ja o tym mówiłam na prognozie, że listopad w ogóle taki ma być, czyli że w ogóle ma być w takim stanie takiego wdrażania, czyli już ma być ta decyzja w nas do zrobienia, a jeżeli tej decyzji nie ma, to przestrzeń prędzej czy później w okolicy kilku dni jakby w pewnym sensie za nas to zrealizuje, no w tym, że wtedy to nie będzie już na naszych warunkach, tylko na warunkach przestrzeni, więc warto jest jednak samemu te rzeczy robić. Natomiast w ogóle co się dzieje? Co było? Było mocno splotowo, czyli dużo tych treści związanych ze splotem, mogliście odczuwać ciśnienie właśnie w czakrze splotu słonecznego, mogliście odczuwać takie niepokoje. No i tutaj znowuż, no wiecie, no, każdy z Was, kto będzie próbował się weryfikować, no tak przestrzeń jest ustawiona, tutaj nie ma zmiłuj. Jeżeli każdy z Was, kto się będzie chciał próbować się będzie zweryfikować ze światem zewnętrznym, jakby poszukując w nim starego oparcia, no po prostu spotka się ze ścianą. Wiecie co? A tak w ogóle to ja chciałam tylko przypomnieć, że w tym procesie w tej chwili, który trwa na Ziemi, nie chodzi wcale o to, żebyśmy jakby doszli do tego stanu, do tego wniosku, jakby wiem, czego nie chcę. Jakby wiem, że to, czy to jest złe w tej cywilizacji. Tu chodzi o ten krok dalej, tak? Czyli tutaj chodzi o tą sytuację związaną i gdzieś tam z politykami, tak? Ale też gdzieś w ogóle z tym, czym jest zarządzanie. Czyli jakby, słuchajcie, to jest naprawdę, to jest kamień milowy w ewolucji istoty, kiedy istota sobie uświadamia, że właściwie to ona musi i chce być samodzielna, niezależna, iść tam, gdzie chce i robić to, co chce, ale też odpowiedzialna sama za siebie i w razie czego ponosząca również konsekwencje swoich czynów. Trochę ten proces przypomina, ten ziemski proces w tej chwili, ten globalny, przypomina taki <laughs> efekt, jak chodzimy do pracy na etat i w pewnym momencie się orientujemy, że ta praca nie spełnia naszych oczekiwań. Czyli że No, szef jakoś nie możemy się dogadać z szefem, czy może ludzie nie do końca są okej w stosunku do nas, czy po prostu nas ta praca nie rozwija, no nie podobają nam się warunki tej pracy, więc zachodzi w nas, znaczy już zauważyliśmy, że nam się to nie podoba. No i teraz powolutku w związku z tym gdzieś co się zobaczy, to się już nie <laughs> zobaczy, więc powolutku umysł zaczyna podejmować tą decyzję, że no skoro mi się nie podoba, to powinienem poszukać czegoś nowego, coś innego, tylko co to jest? I tu utykamy w tym miejscu, co to jest? Czyli my jesteśmy typowo jako cywilizacja w tym momencie no między drugą a trzecią czakrą, tak? Czyli między sakralną a splotem słonecznym, bo to właśnie splot słoneczny jest odpowiedzialny za te nasze treści w tym stylu, w tym takim poczuciu, co ja chcę, gdzie ja chcę iść, kim ja jestem i to właśnie ta próba bohatera zachodzi w tym splocie. No i prawdopodobnie no, zbliżamy się, słuchajcie, wielkimi krokami do zakończenia tego roku, a tudzież zakończenia pewnego etapu naszego procesu ludzkościowego, więc no tutaj jest, no to jest mocne, tak? To trzeba tą decyzję gdzieś w środku podjąć. Słuchajcie, ale jakby w pewnym sensie tutaj jakby takim leitmotiv tego procesu powinno być hasło przynajmniej dla Polaków. Nie będę się wypowiadała za resztę, bo nie wiem, co się dzieje u reszty, ale u nas powinno być hasło przewodnie, to jest do odważnych świat należy. Słuchajcie, ale jak wejdziecie głębiej w znaczenie tego określenia dla Was, dla każdego z nas osobno, do odważnych świat należy, to jakby zrozumiecie, o co mi chodzi, tak? Że właśnie to jest ta treść, która, ta odwaga, to jest ta treść, która powoduje tworzenie tej tożsamości, która również odpowiada za dokonywane wybory. I te wybory, one o tyle mają znaczenie. Ta tożsamość to nie jest tak, że sobie przestrzeń coś wymyśliła, a teraz poznacie swoją tożsamość, bo mam taki kaprys. Nie. Przestrzeń posługuje się jakby znaczeniem całej wielokrotności, powiedzmy, czasoprzestrzeni. Więc w pewnym sensie przestrzeń wywiera na nas teraz nacisk po to, ponieważ zaraz jakby ten wynik tego procesu, który nam tutaj się tworzy, będzie potrzebny do następnych procesów, które są przed nami. Ja nie będę w tej chwili jakby wyprzedzać faktów. O prognozę na 2021 zrobimy sobie w styczniu na początku albo pod koniec grudnia, ale na pewno nie dziś. <laughs> Natomiast czeka nas sporo wyzwań i to są wyzwania, które bardzo będą mocno zależały od stanu świadomości i od stanu tej decyzyjności w nas, czyli od tej naszej właściwie to odwagi.
I od tego takiego, tej konsekwencji w działaniu i też odwagi do ponoszenia konsekwencji swoich czynów. A tak naprawdę, wiecie, bo umysł dochodzi do takiego wniosku, że on nie chce ponosić odpowiedzialności za siebie z prostej przyczyny, bo potem te konsekwencje wtedy na niego spadają, on się czuje głupio, on się czuje niekomfortowo w takich warunkach, kiedy on gdzieś tam no, spotyka się z tym, że coś zrobił źle. Tak, ale jednak musimy mieć to na uwadze, że właśnie tu jest ten klucz do pójścia dalej, czyli że właśnie ta treść, że ja sobie biorę, nie traktuję porażki jako porażkę, błąd i w ogóle koniec, koszmar, tylko uczę się sobie odpuszczać, uczę się wyciągać wnioski, czyli wy macie świadomie ewoluować, świadomie popełniać, wyciągać wnioski z błędów i świadomie iść, po prostu jakby wprowadzając te nowe treści w waszą przestrzeń. Ludzkość jest teraz w takim etapie bardzo dużego takiego zamydlenia i takiego rozcieńczania tych treści, czyli nic nie wiadomo, a ciągle wszyscy chcą, żeby było wiadomo. Nie martwcie się za rzeczy, które nie należą w waszych gestiach, które nie są w waszym otoczeniu. Właśnie paradoks jest w tej sytuacji taki, że jednostka w tym momencie, bo kolektyw generalnie polega na tym, na tej takiej, ten kolektyw, o który mi chodzi, do którego my dążymy, to jest kolektyw, który polega na samodzielnej jednostce. Czyli tak naprawdę te treści, które wy wprowadzacie w przestrzeń swoją prywatną, swoje otoczenie, niech to nawet będą mi dwie osoby, wy już programujecie przestrzeń. To nie chodzi o wykonywanie wielkich misji, czy przemawianie do tłumów, czy robienie jakichś ogromnych karier, czy potężnych zasięgów. To chodzi tylko o to, że wy realizujecie swoje treści. Jeżeli to będzie, nie wiem, ugotowanie obiadu, jakiegoś tam super turbo, które zawsze chcieliście zrobić, czy załatwienie, czy kupienie czegoś, czy pojechanie gdzieś, albo powiedzeniu komuś czegoś, co zmienia postać rzeczy dalej, to to wystarczy. To są te treści właśnie, o które przestrzeni chodzi. Czyli ja znowuż zaznaczam to, że słuchajcie, odwagi do boju. Nie bójcie się i nie popadajcie w popłoch, ale przede wszystkim to nie jest proces polegający na weryfikacji ze światem zewnętrznym. Nie szukajcie punktów styku ze światem zewnętrznym. Zostawcie świat zewnętrzny światu zewnętrznemu. Niech przestrzeń sama zadecyduje. Zaufajcie sobie i przestrzeni. Ja już o tym mówiłam tydzień temu, mówiłam o tym 2 tygodnie temu i już to mówię od dawna, bo i będę Wam to za każdym razem przypominać, że tu o to chodzi. Teraz mamy czas tej realizacji.
Mamy czas, tylko wiecie, tak naprawdę możecie napchać siebie marzeniami, napchać swoją przestrzeń marzeniami i póki nie będzie tego klik, no to nic z tego nie wynika. Dlatego tutaj Was gorąco namawiam do realizacji tych Waszych marzeń, do pójścia dalej. Teraz Wy mi na to odpowiecie w komentarzach, że no tak, ale jak teraz realizować swoje marzenia, kiedy jest tam, nie wiem, lockdown, kwarantanna, czy coś tam, coś tam. Wiecie co? Jaki by świat nie był, zawsze tu nie o to chodzi. Chodzi o to, że w najwspanialszej cywilizacji, jeżeli istota musi realizować treści, to będzie realizowała, a jeżeli nie, to będzie szczęśliwa. To będzie działało zawsze w obie strony. To nie o to chodzi. Świat zewnętrzny nie daje Wam sukcesu, już o tym też mówiłam, <laughs> ale jeszcze Wam raz to Wam przypomnę. Świat zewnętrzny nie daje Wam sukcesu, Wy sobie sami macie dać sukces, czyli jakby świat, to co tam się dzieje na świecie zewnętrznym, kto, co i jaki z kim, to jest tylko zamydlanie, to jest tylko mówienie do Was rzeczy, których i tak nie jesteście w stanie zweryfikować, to jest straszenie Was, to jest programowanie Was, to jest manipulacja, mówiąc krótko. Tak? Manipulacja, znaczy wiecie, manipulacja to jest słowo, które się źle kojarzy, ale tak naprawdę manipulujemy kierownicą, kiedy jedziemy samochodem. To jest po prostu nacisk na pewne treści, z którymi łatwo się weryfikuje z drugiego poziomu, czyli zmuszanie poprzez lęk, takie delikatne straszenie, takie lekki szantażyk i to są te takie mydlenie i to powoduje właśnie ten efekt tego, no tego właśnie, tego, że Wy się weryfikujecie na tym drugim poziomie i się stresujecie i wciąż nie ma tego pomysłu, co z tym zrobić dalej. Dlatego, a ja Was zachęcam do kreowania i do szukania tego pomysłu i starajcie się skupiać na tematach, które są teraz w Waszym życiu. I teraz coś Wam powiem. Tak jak mówiłam kilka minut wcześniej, że to, co Wy robicie, to, co Wasza przestrzeń w tym momencie wywiera na Was nacisk, to jest jakby proces całej przestrzeni. Czyli jeżeli u kogoś wychodzą tematy związane z relacjami, czy u kogoś innego z pieniędzmi, czy jeszcze u kogoś innego z domem, czy jeszcze u kogoś innego z zakupem czegoś dużego, drogiego, to są, przyjrzyjcie się konstrukcji tych waszych tematów i zobaczycie, Że to są dokładnie te tematy, które w tym momencie przestrzeń na jakby arenie globalnej przerabia, tak? Czyli to, co ludzkość przerabia, więc jeżeli wy sobie poradzicie ze swoim problemem, to tym samym jakby uczycie przestrzeń do poradzenia sobie globalnie z problemem. Dlatego to jest takie ważne i dlatego to jest takie istotne, żebyście się wy teraz spełniali, nie straszyli, nie bali, w ogóle zapomnijcie o tym wszystkim, tylko po prostu poszli się, skupili na sobie. Na tym, na czym macie wpływ, bo z jakiegoś tajemniczego powodu ludzie na co dzień, co żyjemy tutaj sobie tak, gdzieś po prostu, nie jesteśmy prezydentami, premierami i tak dalej, czy agentami, <laughs> to jak gdyby mam wrażenie, że my na siebie bierzemy odpowiedzialność za całość. No i teraz tak, no to rzeczywiście, jeżeli umysł ma się czuć odpowiedzialny za całość, no to faktycznie on się tego będzie bał, to on będzie wolał siedzieć na drugim poziomie. No nie, nie jesteście odpowiedzialni za całość. Jesteście odpowiedzialni tylko za swoją przestrzeń. A im wyższy poziom świadomości, tym ta wasza przestrzeń się będzie powiększać i będziecie mieć rzeczywiście wpływ, impact na większą przestrzeń. I o to tu chodzi. Mam nadzieję, że jakoś mnie zrozumieliście. Chcę w tym tygodniu już naprawdę przysiąść do tematu sztucznej inteligencji, bo zaczynam czuć poważne ciśnienie w tym temacie i chciałabym to już w przeciągu najbliższych 2 tygodni Wam wyrazić się na temat sztucznej inteligencji. No, szczerze wątpię, że zdążę to jakby przedstawić w jednym filmiku. Zresztą sobie chcę otworzyć taki kanał do takich elementów kanału, w sensie kanał w tym filmie, w tych filmach o sztucznej inteligencji, bo już kanału więcej nie będę otwierać, <laughs> spokojnie. <laughs> Natomiast chcę tak jakby taką przestrzeń do spekulacji na temat, co to może być ta sztuczna inteligencja, ponieważ ja mam sporo informacji już nazbieranych na ten temat, pobadanych, przebadanych, przejrzanych, ale mam wrażenie, że to jeszcze nie jest to. A mój umysł przez to, że jak on tego nie ma, tego czegoś, no to mam zgryz taki, że cholera, ciężko mi jest się w tym miejscu poczuć pewna. Ale na tyle, na ile wiem, może komuś przyjdzie jakiś pomysł, czy nagle jakaś informacja do głowy i pociągniemy temat dalej. Także dzięki za subskrypcję, subskrybujcie dalej, udostępniajcie i komentujcie i trzymajcie się. Hej, hej!